Jesteśmy dalej na gospodarstwie Böckmann. Mamy tutaj flera posadzonego z pierwszego kopania w Polsce dwudziestego siódmego lipca. Na zbiór przyspieszony w, w niskich tunelach typu Haygrow.
Jak według...
Rośliny są posadzone w jednym w jed, systemem jednorzędowym. Odległość między, w międzyrzędziach jest około trzydziestu centymetrów roślina od rośliny.
Tutaj w Polsce częściej spotykamy się z uprawą odmiany flair czy innych odmian truskawek w systemie dwurzędowym. Tutaj w Niemczech widzimy duże gospodarstwo i praktycznie całość upraw zakładana w systemie jednorzędowym. Czy to jest lepsze rozwiązanie w uprawie truskawek?
Na pewno wiatr w uprawach odkrytych będzie bardziej, powietrze będzie osuszało rośliny. Druga sprawa, roślina flair jest dość szeroka. Jak widzicie, to jest jednorzędowe, jak szeroko jest rozłożony wał. Gdybyśmy zrobili dwurzędowy wał, mielibyśmy bardzo dużo liści, no i oczywiście roślina mocniej zagęszczona dałaby późniejszy plon. A tutaj podstawą jest to, aby ten plon był jak najszybciej.
Dlatego jeśli wczesna odmiana, to w systemie jednorzędowym.
W Niemczech od trzech lat już zauważyłem, że, że plantatorzy przechodzą na systemy jednorzędowe i uprawiają praktycznie już wszystko w systemie jednorzędowym.
Czy system jednorzędowy to również łatwiejszy zbiór, lepsza zdrowotność roślin?
Tak, zdecydowanie tak. Zdecydowanie łatwiejszy zbiór, e, niższe koszty zbioru. E, no i oraz tutaj zdrowotność roślin jest też, będzie zdecydowanie wyższa.
W jakiej rozstawie sadzić flera, czy to w tunelu, czy w polu?
E, Roślina jest, roślina też nie powinna być sadzona zbyt szeroko, dlatego że później liście się pokładają. Roślina sadzona w takim systemie trzydzieści centymetrów, gdzie liście tak naprawdę jedna roślina podtrzymuje drugą. I ten, i taki system tutaj uważam, że jest naj, najbardziej odpowiedni.
Widzimy tutaj konstrukcję Heygrow. Najprostsze konstrukcje tuneli typu solo. Tuneli, które idealnie nadawają się do odmian wczesnych, do przyspieszania. Tunele cechują się bardzo prostą konstrukcją. Jest to konstrukcja oczywiście sezonowa. Po zbiorze tych owoców zdejmujemy folię pod szczyt i ona tak już na przyszły rok do, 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 do następnego sezonu zostaje. Są to tunele, które mają pałąki wyginane ze ścianą boczną półmetrową i są to pałąki, które nachodzą na nogę do samej ziemi. Noga jest wkręcana w ziemię na osiemdziesiąt centymetrów. Zastosowana jest folia przejrzysta, całkowicie transparentna, o przepuszczalności do dziewięćdziesięciu ośmiu procent. Folia typowa do przyspieszania. Na początek sezonu jak najwięcej światła staramy się dostarczyć roślinie. Bardzo prosty tunel, najtańsza wersja, do wczesnych odmian idealna. Tutaj ciekawa sprawa, patent, który, który opracował sobie sam właściciel, a mianowicie taka mini konstrukcja do agrotkaniny, którą nakrywa się zagon. Głównie chodzi o to, ten sznurek powoduje zatrzymanie agrotkaniny ponad rośliną, tak aby nie dotykała ona kwiatów i nie niszczyła ich, a tym samym dodatkowo przyspieszamy o kilka kolejnych dni zbiór.
Tutaj padały słowa, że w przypadku takiej odmiany jak flair, która ma bardzo długie kwiatostany i przy tak dużym zagęszczeniu trudno może być się poruszać w międzyrzędziach. Czy może w takim razie warto byłoby zastosować szersze tunele?
My w Polsce stosujemy tunele szersze. W przeważającej mierze są to tunele ośmiometrowe. Tutaj widzimy siedem metrów. Podejrzewam, że na życzenie klienta. My stosujemy osiem metrów i racja jest wtedy, że zagon od zagonu jest troszeczkę bardziej oddalony, co powoduje swobodniejszy dostęp, przejazd jakimś wózkiem do zbioru i tym samym sam zbieracz nie niszczy, nie niszczy podczas zbioru owoców. Przy tych tunelach salowych bardzo częstym, dobrym rozwiązaniem, szczególnie jeżeli chodzi o wytrzymałość na wiatr, są tak zwane bramy norweskie. Są to bramy składające się z dodatkowych dwóch wręg, z których jedna opuszczana jest na ziemię, tworząc, tworząc taki jakby skos, po którym spokojnie wiatr odbija się, nie niszcząc, nie uszkadzając szczytu tunelu. Trzeba jeszcze powiedzieć, że te tunele z uwagi na swoje gabaryty są idealne, są dużo bardziej wytrzymałe od tuneli zblokowanych na wiatr, co jest też istotną rzeczą, szczególnie dlatego, że one są wykorzystywane na początku sezonu, gdzie te wiatry występują bardzo silnie.